Siemane maneczko, witamy was w kolejnym odcinku G T A.
Cześć. Cześć!
Owego świrstwa.
Ty to jakoś inaczej, Mano, mówisz.
trzy, dwa, jeden. Na moim kanale po prostu.
Go.
Let's go.
Aha.
Siemane maneczko, witam w kolejnym odcinku.
Jezu, jaki spadek!
Wow! Ej, przepraszam, jest
<laughs>
Ej, sta- na, na twoim samochodzie byłem, Michał.
późno.
Ej, bo tutaj jest ten kontakt.
Tak, to jest. Zosta- zostaw mnie.
Jest kontaktowy wyścig, bez furmana.
Jest kontakt. Elo.
Wow.
Chciałem wyruchać Freda, wydymać.
Ty, patrzcie, jakie to jest ogromniaste. Widzicie, ile jest tych rureczek?
Tak, aż sobie...
Oj.
A nie, nie nagram sobie. Ale no...
O, Mati!
Daj mi spokój.
Wow. Ej.
Chciałem cię wydymać, Mati, a wydymałem sam siebie.
<gasps> Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
<laughs>
Ja właśnie widzę, jak to będzie. A w sumie...
Ja też, to będzie easy w sumie.
A to będzie easy.
A sobie nagram, bo czemu by nie w sumie.
Ja też se włączyłem.
Ja już włączyłem od samego początku.
Czemu by nie?
A ty to jesteś.
Polecam.
Tylko ogólnie najgorsze jest to, jak się nagrywa tak od samego początku i nagle się włączy kamerkę
Mm.
Dlatego ja nigdy nie włączam już kamerki z pierwszej.
pierwszoosobową.
Wszystko robię już na tej.
Bo wtedy się wszystko buguje.
O Jezu, tutaj jest jakaś trasa.
O Jezus.
O, tu, tu, tu. O kurde, mam... No ja za tobą.
A ten pojechał.
Jezus.
<laughs> Miał dwa wybory i pojechał na
Tak, bo były dwie.
Dwie.
środek.
Nie, no pojechałem za tobą, weź się uspokój.
Dobra, nie.
Nie ma furmana.
No dobra.
Cieszymy się?
No.
<laughs> Nie, smutno.
Eee, no jest... Nie, smutno, bez furmana to.
No.
Mm.
No jasne, kurwa.
On zawsze wprowadza taki syf.
No, taki kurde... No, w sumie syf.
Dlatego pojechał do Bułgarii. <laughs>
Złote piaski!
Ej. Nie obrażajmy, jak go nie ma, okej?
Okej. Patrzcie, tu po ścianach trzeba jeździć, tak jak w G T A, pamiętajcie.
Poczekajmy, tylko się pośmiejemy z... <laughs> Nie, w Need for Speedzie.
Tak jak w Need for Speedzie, ziomek.
<laughs> A w Need for Speedzie, no właśnie.
No.
Dobra. Y no złoty piasek, ziomek,
Tu piasek jest, what the fuck.
Złote piaski.
mówię. Dobra, to będzie to. To będzie to.
Mano! No mano!
Strollowa- strollowali mnie.
Ej, zamiast jechać sobie spokojnie, wykorzystać, że nie ma furmana i zrobić spokojny odcinek.
Ej, strollowa... Zobaczymy, czy was też strolluję.
Wykorzystała to cię.
Chłopaki...
E, w ogóle, mano, nie bądź już dla mnie taki miły.
A co ty pojechałeś tam?
To...
Pojechałeś tą pętlę do góry?
To...
Tak, na początku tak. Ale...
Co ty chciałeś, Flo, ode mnie?
E, powiedzieć ci, że bardzo ciebie lubię. Bardzo.
Ja ciebie też oczywiście.
O, o, jak słodko się
Mój przyjacielu.
Bo już się nie
zrobiło.
Na, najbardziej na świecie.
wyzywamy.
Co?
Nie, bo on chciał... Ej, on powiedział to?
No nie, dobra, drugie, drugiego najbardziej na świecie.
O.
Nie.
Bo najbardziej to Mateuszka lubię.
Pierwsze słowo do dziennika, drugie słowo do śmietnika.
Śmietnik się spalił, a dziennik ocalił.
Śmietnik się spalił, dziennik ocalał. Ja tak zawsze mówiłem.
Ehm, zamknij! <laughs> Spadliśmy razem z Manojkiem. Ma Mano!
To jest gest przyjaźni dopiero.
O, no da. No właśnie, poświęciliście się dla siebie.
Widziałem, że lecisz, więc mówię, lecę za tobą. Ale w sumie to jest fajne, bo każdy będzie na podium.
No, tak.
Ej, no! Tylko najpierw musimy ukończyć ten wyścig.
Tak.
O nie, teraz będę z tyłu.
Spoko.
No.
Ty, ale mnie ta
<laughs> No jedź do
<laughs>
rura...
przodu.
Mano, ty jesteś głupi. Dobra, jadę tędy.
Czemu wy ze sobą tam walczycie? Ja mam, ja mam nudny odcinek teraz. Niech mnie ktoś dogoni.
Ale w sumie fajniej.
To poczekaj na nas. Bo ten co tutaj jeździ po...
Ej, właśnie, poczekaj na nas.
No.
Poczekam. Manojek to gnojek. X D.
Uuu.
Dobre? O. No i chyba już mnie wyprzedziliście, bo ja czekałem zbyt długo.
No hej. Chciałbym.
Nie, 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 jestem dalej drugi.
Ale...
Co zrobiłeś, Mano?
Nie interesuj się.
<laughs> I mogłem to wygrać na, na spokojnie, a...
A nie, jestem pierwszy. A nie, tak jesteśmy chyba łeb w łeb, bo się zmieniamy na prowadzeniu.
No właśnie. Nie, u mnie jestem cały czas ja pierwszy.
Eee, się zastanawiam,
A u mnie jestem pierwszy, drugi,
I to
dlaczego...
pierwszy, drugi.
Manojek, bądź fair, zatrzymaj się. No ja na was czekałem, myślałem, że jedziemy tym samym torem.
Co wy kurwa się
O.
No masz ty kutafiksie.
zatrzymaj? Ej, no to ja cię zepchnąłem.
No, za
Gdzie wy
Już drugi raz
swoje.
jesteście, chłopaki?
próbuję... Czy ty masz jakieś pancerne koła?
osiem sekund.
Raczej nie, a co?
Bo drugi raz cię próbuję zepchnąć, a...
A tak na pewno pancerne koła by mi w tym pomogły, że...
<laughs> No pewnie, że tak.
Pancerne koła.
Się tam z tyłu trzeci jak zawsze nie odzywaj, co?
Ej, przed chwilą ty byłeś trzeci, a... Dobra.
Nigdy nie byłem trzeci.
Wow, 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 wow.
Mutuję się, elo.
Byłem trzeci z wyboru, pamiętaj.
Najłatwiej tak powiedzieć.
<laughs> Mati, a jaki rozmiar anusa ma twój kot?
Ty co tu jest? Wow. Ale... Wygrałem. Biggest A T V Spiral G T A.
Biggest A T V Spiral G T A.
Dlaczego mi...
Cześć.
Dobra, to jest młyniarski odcinek. Go młyn.
Ale czy... No bo ja zawsze mówię wstępy, o co chodzi?
Nie, spokój.
Zresztą wszyscy mówimy, tak już się przyjęło.
No.
Ej, ja dzisiaj mam, nie wiem, może dlatego, że nagrywamy to w nocy, a
Opowiedz mi to.
Ale o co, o co on
No bo
może dlatego,
to
nie no, bo
że...
opowiada?
w nocy się nagrywa najlepiej przecież.
No.
Dokładnie.
A chodzi mi o to, że jakoś tak
Ale wolno jedziemy.
No.
spokojnie się dzisiaj czuję bardzo.
Ja też.
No właśnie też tak, kurde.
Tak bez fur furmana nie ma, który by tak...
Bez kitu, bo on to zaraz by jakiegoś tutaj pterodaktyla albo by wyzywał matki, a tak to kurde tacy
No.
O kurwa.
przyjaciele.
Wpadł.
Nie no, bez przesady.
Ja pierdolę, co ja robię?
<laughs> Wow!
Jestem najebany chyba.
<laughs> Wy kurwa wszyscy najebani jesteście.
Słup skosiłem.
Ach.
Ten po drzewach, ten po słupie.
Daj mi spokój, ty kurwa.
Ma, ma w drzewo zawadziłeś?
A mnie coś swędzi w dupie. <laughs>
Yy, co tam, Michał?
Jezu. No, a.
Ach. No, no.
No, no właśnie.
U mnie fajnie.
O nie, zaczyna się spiralka.
O, ho, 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 ho. Chillkowy odcineczek, nic bardziej mylnego.
O Jezus!
Wow, jak to?
Jak ja mam to zrobić?
Ja to zrobię za pierwszym razem.
Ej, nie, nie zrobisz tego za pierwszym razem, nie ma opcji.
Ty nigdy tego nie zrobisz.
O kurwa, co się stało? Serio, Flotar, przyszedłeś?
No, przeszedłem za drugim razem.
Ja też przeszedłem za drugim razem i nawet checkpoincika se złapałem. O nie, nawet nie spadłem, ty.
Ty.
A ty flot rudy bez kitu przeszedł.
Ty.
Ale ja nie jestem rudy. Czemu mnie tak właśnie
Ten co się
Ty!
brzydko nazywacie?
urwał, kurde, z parszywej piątki.
A.
Ty też mi pykło.
Ja mam też na was poczekać? Tak serio?
No poczekaj, poczekaj,
Pewnie.
To ile czekać?
poczekaj.
Nie, piętnaście sekund myślałem. Nie, to ukończycie, ukończycie.
No to dwadzieścia dziewięć ja mam.
Pewnie ja z...
Ja sześćdziesiąt dziewięć.
O, dobra.
<laughs>
Ale i tak mm, druga osoba musi ukończyć.
A to co? To, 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 to już takie jest the end?
Nie, no tutaj się jeździ po... Je...
Po mieście, kurde, co to tak?
No...
Jakoś czuję się naprawdę.
No tak jakoś, nie?
Ja, zas...
Potrze- potrzebuję chyba garniaka jakiegoś.
ja się czuję za spokojnie.
<laughs>
Gogarniak.
Go garniak, no bo...
O, ja jutro w garniaku będę szedł do szkoły.
Czyli dla ludzi kiedy to jest? Już było.
Właśnie.
Już było raczej, no.
Dobra, ukończyłem ten fascynujący wyścig.
To fajnie.
No i jesteś zafascynowany tym wyścigiem?
Ja...
No, był to był najlepszy wyścig, jaki grałem w
Mi,
Zobaczcie, ja tak, ja
G T A.
mi nie dygnął.
tak stabilnie drugie miejsce, nie? To jest najlepsze w sumie, bo tutaj się wymieniają na prowadzeniu,
Ani nie jesteś najgorszy, ani najlepszy.
Po...
a ja sobie stabilnie piętnaście punkcików.
Przejechałem jakiegoś grubego człowieka.
O!
Nie było mnie tam, co kłamiesz.
<laughs> Dobre, ziomek, ty.
<laughs> No, ukończyłem wyścig.
Prawie się zesrałem, ty. Ja też.
Super stunt jeden zero jeden, hashtag trzy krzyżyk.
O, krzyżyk.
Krzyżyk, a piękne.
O, o
Ale mamy ładne autka, czy...
Ło
O,
nie.
nie!
jest!
Nie, nie lubię tych
Nie, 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 nie,
Jest!
map.
nie, nie, nie.
Jest!
Bo to będzie ta mapa trwała godzinę i tu nic się nie będzie działo.
A ty chciałeś dwa okrążenia śmieciu dać.
E, ale przy... ja tylko mam takie pytanie, nie? Dlaczego nazwałeś mnie śmieciem?
Dokładnie, Adrian.
Bo tak, tak o to ja myślę, no co będę tutaj... A to gramy w piłkę, to jest fajne.
Okej, dobra. Dobra, już się wywaliłem z mapy.
Patrzcie, tutaj mamy bramki i
Przepiękne.
Ty, ale że...
mamy piłki.
Wow, fajnie.
Co, że ja mam tam
Jak ci się nie podoba, to wyjdź, no co ty.
waść?
<laughs> No dobra, to wychodzę, elo.
Że co to, co, co tu chodzi, ty, ludzie?
No to elo. Patrz, patrz, gol będzie, gol będzie, gol. Kurde, Rocket League.
Ja pierdzielę, no ja wypadam. Jeden checkpoint.
Rakowa Liga.
Jeden checkpoint.
Jest gol! O, spadłem z mapy. No i co tutaj się robi?
Co to tu chodzi?
Nie rozumiem tego.
Też właśnie nie wiem.
Dobra, może tutaj?
A, i tutaj trzeba jakoś...
Dobra, teraz tak.
Oj, mano...
Oj!
Oj, Mati, Mati.
Ała, a, ała, ała.
A, bo cię wysadzę zaraz, ty gagatku.
Aucia, aucia.
<laughs> Ej,
Aucia, aucia.
Ej, a o co tu chodzi?
zastanawiam się... No nie wiem, gdzie teraz tak naprawdę.
Aha, tu są jakieś checkpointy, dobra. Kto się wybuchł?
Właśnie też słyszałem.
No.
A tutaj są bomby?
No tak, to jest wyścig G T A, ziomeczki.
Ojej.
Zapomnieliście?
Ja nie będę zniżał się do jego poziomu, ludzie. Wiecie, u mnie tylko...
Ej, serio, ja nie wiem jak stąd nawet... Co, co tutaj mam zrobić?
U mnie tylko quality content, pamiętajcie.
Quality content.
Content.
No.
Ty, ale, ale pyklo. Ładnie mi teraz.
A, tutaj na dół trzeba.
Kurwa, ja se latam jak jakiś debil, o co chodzi?
Aha.
Dobra, teraz tutaj rozumiem. Pyk.
Ja pierdzie, nie lubię, nie lubię takich mapek.
Ja też nie lubię, no.
I teraz...
Ja tu sobie porobię stunty.
Teraz tu.
Niech Mati sobie wygra, a ja tu sobie porobię stunty. Patrz, jaki stunt tutaj.
Teraz tu.
Ło, fajny stunt, naprawdę.
Chyba szkoła była robiona.
No. No jeszcze jak.
Coś mi się tak wydaje.
Też, też byłem w szkole stuntów, ale no...
Ej, jest coś takiego jak Szkoła Stuntów, czy sobie żartujecie?
A ja nie byłem w szkole stuntów w sumie.
No jest, szkoła stuntów Hogatego, no ziomek, nie byłeś?
No jak nie ma?
Ha. <laughs> Ale...
Zapraszamy oczywiście na kanał.
Dokładnie.
Jeszcze jak?
Playlisty. Ja niestety nie miałem jeszcze przyjemności być w szkole stuntów.
No ziomek, nie wiesz co straciłeś. Dzięki temu właśnie wygrywam ten zajebisty wyścig.
Ja nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Na tej mapie jest jakaś taka...
Tutaj nic się nie dzieje.
Dobra. Nie, tutaj są...
No, taka mierna.
To jest fajne, tutaj się fajne rzeczy dzieją, T B H, ale...
Dziwne. Wow.
Serio? Dopiero teraz to zauważyłeś?
Tak.
No, ja mam... Który macie checkpoint?
Um, a da się to jakoś sprawdzić?
Tak, Z wystarczy nacisnąć. Kurwa, ile razy macie tłumaczyć to?
Dobra. No właśnie, ja nie wiem, o co chodzi.
Trzynasty.
Który?
Trzynasty.
No to ja mam czwarty. Jak mówicie.
O, ja właśnie wypadłem pod wodę. Wpadłem pod wodę.
Ej, super, super.
Super, wow, naprawdę się bardzo z tego cieszę.
To jest kurwa.
Ej, nie, bez Furmana jest dla mnie za spokojnie.
Jest dziwnie jakoś
To jest
No.
teraz.
dziwnie.
Czuję się...
Furman, wracaj! Wyzywaj nas!
No nie wiem, dobra, ty kurwo ruda.
Tęsknimy.
Lecimy.
Eee. A czemu mnie wyzywa?
No nie wiem, no chciałem, żeby było ciekawiej. <laughs> Cześć, Adi.
Nie, nie. W ogóle jakaś muzyczka mi gra w radiu. Możemy zrobić spokojny odcinek G T A.
Ty gdzie tutaj jest ten che- checkpoint?
Wow.
Oj, oj, mi, oj Adi. Ty gagatku.
To nie czy no? Weź się kurwa zdecyduj.
Aha.
A zamknij mordę, Manojek, proszę cię.
Da się tak jakoś przedwcześnie skończyć? Prawie jak przed...
Ja ci mogę kurwa żywot przedwcześnie skończyć, jak chcesz.
Jezu. Ma, u mnie i podgłosiłem Matiego, a i tak jest cicho.
No dobra, dobra, bawimy się!
Nie, do...
Pundę, pundę, pomba, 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 pom, pom,
Dobra.
Wyjebał go z chaty.
pom.
Jednak, jednak byłeś dobrze.
Proszę? Ja mam problem, nie mogę wskoczyć tam.
Hej, a gdzie jesteś? Który masz checkpoint?
Yy, dwudziesty pierwszy.
W sumie ta mapka jest jakoś logicznie. Ja myślałem, że te tutaj wallride'y to tak dla jaj jest zrobione, a to ma jakiś tam sens, bo tu są checkpointy.
No fabuła tu jest.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Przecież lepsza niż w Gothicu, nie?
No jest, no przecież tutaj C J opowiada.
Flo?
No.
Tak! Dzięki!
Pomogłem ci.
Dzięki!
No nie, no ja miałem to zrobić.
Przypadkiem, ale pomogłem.
Dzięki, Mich- Michał.
Śmiecie.
Pomóż mi!
Dlaczego nie możecie wjechać?
Ja już jadę, elo.
O, Flo też stopem.
Nie, no zobaczcie, pomogłem.
Nie.
No zobacz, co ja zrobiłem. Wleciałem na tego niebieskiego wallride'a.
On jest kurwa słaby. Ludzie. Mówicie mi, czemu ja z nim nagrywam?
Uff, udało się. Dobra. The end, the end, ta, super wyś...
Ukończyłeś wyścig? Ja...